Cześć, witajcie ziomeczki, ja jestem Kamil i zapraszam was dzisiaj na GTA 5. Wyszedł wczoraj mały update. Dodano nowe tryby adwersarza oraz dwa nowe samochody do stuningowania u Benego, tam u Lamara. Takie lowridery niby. Ja już je kupiłem i teraz pojedziemy do garażu i stuningujemy te dwa samochody. No to spotkamy się już w garażu u Benego. Albo nie, pojadę nimi. Troszkę wam pokażę, jak wyglądają teraz i już później przewinę szybko do garażu i tam je stuningujemy. Także trzymajcie się i patrzcie teraz. No i patrzcie, mamy samochód, nazywa się on Banshee. Tak jak taka youtuberka, ale nieważne. No i wygląda on teraz tak. Jak widzicie, nie jest lowriderem, jest normalnym sportowym samochodem, który będzie można stuningować w tamtym garażu. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, dlatego się zaraz przekonamy, więc spotkamy się już u Benego. No i jesteśmy, jak widzicie, już u Benego. Ja wyłączę muzykę w tle z GTA, ponieważ znowu mi się zrobią copyrighty. Bo tutaj jest muzyka, która jest taka, która ma copyrighty, tam jakieś rapsy lecą. No i dobra, to sobie ulepszymy ten samochód. Ho, ho! No nice, już wygląda o wiele ładniej. Hamulce, maksa oczywiście. Zderzaki, o. Ty, jaki poszerzony, hopie! Dopiero żem to zobaczył. Ale ładnie to, jak to ładnie wygląda. Karbonowy nie, karbonowy nie. Nitowane nadkola. Co? Nadkole, dobra. I nitowane są. Aha, rzeczywiście jest tutaj taka dopustka tutaj. Klasyczny zderzak RS, zderzak GT, uliczny zderzak SPL. Nie, ja nie lubię takich samochodów, mi się to nie podoba. Ja sobie zrobię zwykły zderzak. O, taki mi się podoba. Silnik. Blok silnika. Ho! Już dawno nie tuningowałem tutaj samochodów. Karbonowe, polerowane. No, kolor podstawowy może być rzeczywiście, albo kolor dodatkowy. O, będzie spoko. Rozpórka. Co? Rozpórka. Co to jest? Aha, to takie co? Takie rzeczy, hopie? Z naklejkami polerowana podwójna rozpórka. O, tak. Hopie, jak to ładnie wygląda. Lekka wyścigowa rozpórka, nie? Ja chyba sobie walnę tą z naklejkami. No, będzie śmiesznie. Oczywiście silnik na maksa. Wydech. No, o, fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Armaty. <laughs> Co? No dobra, wdamy sobie te armaty. Fajnie to wygląda. Tutaj nic nie dajemy, błotniki.
Aha. Bez nitów? Z nitami? Aha, czyli takie ten. Dobra, to ja sobie dam bez nitów, bo to też fajnie wygląda. Maska. Maska. Ciekawe, jakie można dać maski. Aston Martin tamta jedna była taka trochę. W ogóle podobny jest ten samochód do Astonu trochę. Jak nic. Niby to jest w założeniu Viper, ale do Vipera to mi w ogóle nie podchodzi, w ogóle. Ja bym sobie dał, wiecie co? O takie coś. Mi się to podoba. Wygląda tak sportowo. Wnętrze. Nawet nie popatrzyłem do wnętrza, tutaj jest jakieś odnowione to wnętrze w tym samochodzie. Patrzcie, jakieś radyjko takie tutaj fajowskie, ho, zdobienia. Ciekawe, czy dodali jakieś nowe figurki. Nie, chyba nic nie dodali. A do takiego sportowego samochodu właśnie takie coś nie pasuje. Bardziej mi pasuje... To też niezbyt. Bardziej mi pasuje do takiego sportowego samochodu ta małpka. O taka. Deska rozdzielcza. O. Karbonowa. Uliczne wnętrze. Aha, to dodali tak. Usuwają to i tak o jest, tak? No dobra, ja bym mógł dać sobie to. Uliczne wnętrze, mi się to podoba. Drzwi. O, drzwi możemy zmienić. Nie możemy dać z głośnikami tutaj, widzę. No ale dobra, damy sobie takie. Fotele. Fotele możemy dać kubełkowe, albo takie duże, albo skórzane. Oho, ten fajnie wygląda, ten naprawdę fajnie wygląda. I chyba też sobie go wezmę. Karbonowe fotele wyścigowe. Podoba mi się. Kierownice. Tu mamy... O, hopie! Jak normalny na Xboxie 360? Nie no, fajnie, fajnie, fajnie. Pozytywnie, naprawdę. Nie tuningowałem nic. Więc dopiero to jest takie dla mnie nowość. Dobra, damy sobie Clubman, bo jest czarna. Kolor świateł. Aha, możemy sobie wybrać kolor świateł, tak? No nie wiem, ten samochód będzie niebieski. Mniej więcej. Albo dobra, damy sobie czerwone kolory świateł, takie, żeby były takie fajne. I tak, reflektory oczywiście. Tutaj kupujemy neonowe. Kolor neonowy. No nie wiem, niebieski. Niebieski. Oznaczenie. Aha, to jest ten takie tutaj na górze, tak? Pas i tak dalej. Aha, nie, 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 nie. Tutaj z boku jest oznaczenie. E, hopie. O, o. No fajowo to wygląda. To fajnie wygląda z tymi nazwami, ale... Drift Racing, a to jest... Dobra, ja sobie wezmę to, bo to mi się podoba, takie białe. Wezmę sobie lakierowanie srebra, ponieważ mi się to podoba, tak się ładnie komponuje to. Kolor dodatkowy, matowy. Aha, to możemy sobie wziąć takie, tak? No ja chyba też dam taki, jak był srebro. Będzie taki cały w jednym kolorze, nie będzie tam się jakoś wyróżniał, bo to tak tutaj kiepsko, jak widzicie, wygląda.
Czyli srebro. Sprzedać możemy prawie za 600. Progi. Oczywiście poszerzony taki ten. Karbonowe progi. Nie, to wygląda kiepsko. To jest dobre, sportowy próg. Według mnie. No, spoko to wygląda. Spoiler. No i spoiler zaraz sobie wybierzemy jakiś fajny. O! Ty, jakie skrzydło. Dobra, biorę to. Zawieszenie oczywiście najniższe. Klapa. Wygładzona klapa. Z pasami. O! No to fajnie wygląda. To tak średnio z tymi panelami. Ale to fajnie takie. Dwa takie te. Albo nie, dobra, damy po prostu zwykłą domontowana kacza klapa. Skrzynia biegów oczywiście max. Turbo na maksa. Koła, rodzaj kół. Benego weźmiemy. Albo nie, weźmiemy sportowe. Ty kończ. Tutaj sobie wybiorę jakieś na przykład takie. Chciałem takie pełne, o. No właśnie takie coś damy. I damy jakiś inny kolor. O, takie w czerni. No fajnie to wygląda, fajnie. Koła, projekty opon oczywiście z napisem, ulepszenia kuloodporne. Dym spod opon. No może być czarny, no, bo tak był biały. Szyby, no tutaj nie ma co, ale dam na 500. No i dobra. Mamy samochód. Zobaczcie, jak to wygląda. No, według mnie nieziemsko. No fajowo, naprawdę. Bo wiecie, no, to nie jest muscle car, więc nie będzie tutaj tuningu skakania. Bo wiadomo, po co miałoby być skakanie w takim samochodzie? No dobra. Nie no fajnie, taki poszerzony samochodzik. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Driftować nim, tak powiem wam. What the fuck? Co, zespełnił mi się samochód przed oczami. Tak się kiepsko nim coś driftuje, jak widzę. No, da radę, ale tak jakoś tak dziwnie. No i pojedziemy sobie po drugi samochód, żeby go stuningować. Ale fajnie, fajnie wygląda ten przód, taki sportowy, naprawdę. Taki typowe wyścigi, jak no nie wiem, Szybcy i Wściekli film, jak ktoś oglądał, to mniej więcej coś tam kojarzy. Aha. Nie. Dobre, dobre. Nie powiem, dobre, dobra jazda. Już dawno nie grałem w GTA i trochę nie ogarniam jazdy.
Czekajcie, spróbujemy jakoś zadriftować tak lepiej. Tutaj o na przykład. No żeż cholera jasna. Czemu tak muszą mi podjeżdżać pod koła, no? Ale ładne ma wnętrze, naprawdę tutaj wygląda ładnie wnętrze. My sobie teraz pojedziemy do domu po tamten samochód, już jesteśmy blisko. Nic w ogóle nie widzę drogi z tego samochodu, w ogóle nic nie widać. No tylko tutaj wyżej widzę, no jakbym zjeżdżał to o, no nic nie widać, no nic, w ogóle nie wiem jak tym można jeździć. Czekajcie, bo ja nie widzę, aha, już ominąłem. No dobra, no my się spotkamy już w tamtym samochodzie. No i jak widzicie mamy tutaj ten drugi samochód, jest to Sultan. Aha, dobre, dobre, dobry kierowca z niego, no nie powiem. Jeszcze patrzcie, sam się zabił, nie żyje, widzicie? Dobry kierowca, no ale rozwalił mi pół samochodu. Jest to Sultan Karin, nie Sultan, nie mylcie. No i jest to jeden z takich dobrych samochodów. Był on też w GTA 4. I można go stuningować, jak widzicie. Dlatego też... O, już nawet jak ktoś jechał tam samochodem stuningowanym. Także, <laughs> a nie będę pokazywał, co tam tak blisko było. Także my sobie go stuningujemy. No i spotkamy się już u Benego. No jesteśmy już, jak widzicie tam z tyłu stoi taki Banshee, jak przedtem tuningowaliśmy. A teraz sobie stuningujemy ten samochód. O, hopie, jak on pięknie wygląda. No patrzcie tutaj na tą rurę wydechową, która się tak trzęsie. No megaśne. Endo. No pięknie, ładnie, ładnie wygląda. Taki, o, <laughs> na glebie taki samochód. O, tak się to mówi, na glebie. Hamulce. No i dobra, tuningujemy go. Zderzaki, o, to jest najlepsze. Nie, to mi się nie podoba. O, z naklejeczkami. O, to jest ładne. No to takie, o. Zderzak pętlowy C1. Nie, to już mi się nie podobają. Ten jest też całkiem spoko. Czyli takie o jest, ale ja jednak chcę... Ten mi się podoba, ten. Ale ja chyba sobie wezmę ten. Taki on jest taki... Bo dobra, biorę ten wyścigowy zderzak, fajnie też wygląda. I teraz z tyłu też chcę taki szeroki. W ogóle, <laughs> co to jest? Co to jest? Aha, no tutaj nie ma takich fajnych. No to ja nie wiem, sobie wezmę taki o właśnie. Taki tylny zderzak uliczny, tam będzie można kosiarką. No jak kosiarka to wygląda, no bez kitu. Nie, no, bipu. Nie, ten mi się nie on jest taki za bardzo skośny. Nie ma zderzaka takiego sportowego? Zderzak do driftu. Nie, nie, nie podoba mi się to. Ja sobie wezmę, o. Ten, ewentualnie ten. Nie, no ten jest fajny. Nadwozie. O! Na osłony reflektorów, karbonowe powieki.
Aha, wentylowane reflektory, co? Co to jest? O, to ładnie wygląda. Kolor podstawowy. No to fajnie wygląda, takie dwie kropki, przeciwmgielne. O. No jak na rajdach? Jak na rajdach, wloty dachowe. Oczywiście wywiecznik, bo karbonowy mi się nie podoba. Ja ogólnie karbonowych nie lubię. Malowane listwy. Siatka ochronna na szybie. Czy to fajnie wygląda? Tak średnio bym powiedział, bardziej mi się to podoba. Klatka. Klatka w środeczku, pełna klatka. Watowana pełna klatka. Nie wiem, dam tą watowaną, nie wiem, czym się to różni. Widzę, że tutaj coś się... Aha, watowana, dobra, czyli ma takie watki, że jak się walnie głową, to nie boli. Blok silnika, tutaj o. Jak ten silnik się tak trzęsie. Nie no, pięknie. Ja oczywiście kolor podstawowy daję. Osłona na wywiecznik. Może dam koła takie czerwone. Fajnie to wygląda. Rozpórki. Rozpórkę dam. O, jakąś taką najlepszą. O dobra, ta może być. Taka wyścigowa. Spoko jest. Ulepszenie silnika na maksa. No i dobra. Wydech. Dobra, jeszcze poszerzony taki wydech dam. Tutaj nic, błotniki. Takie poszerzane błotniki. Domontowane. O, szerokie przedłużenia nadkoli. No, fajowo to wygląda. Ej. No, ładnie, ładnie wygląda. Grille. Usuń grill. Dobra, to nie ma w takim razie grilla, chociaż mało co w ogóle widać. Intercooler z dwoma wentylatorami. No spoko wygląda. Olbrzymi intercooler. A ja mam jaki? Też taki podobny. Ja bym to sobie z tymi wentylatorami. Ładnie to wygląda z takimi. No naprawdę, fajnie to wygląda. Taki wyścigowy, typowy WRC samochód. Maska. Serio, wszystkie karbonowe. O! Tamta spoko maska jest. Szpanerska maska. Z szybką taką, tak? Nie, ja bym sobie chyba dał z tymi naklejkami. Chociaż nie, bo to tak kiepsko będzie wyglądać. No dobra, to szpanerską sobie dam, bo to z takim fajnie będzie wyglądać, jak ten silnik się tak trzęsie. Mi się tak to podoba. Silnik damy, znaczy klakson policyjny. Wnętrze, o, wykończenia. Projekt wykończenia. Przyciemnienie góry. No dobra, możemy dać. Kolor wykończenia. Damy, no nie wiem. Białe? Nie, damy żółty, damy żółty. Samochód będzie żółty, to damy też wykończenie żółte.
Deska rozdzielcza. Dodaję nam tutaj ten. O, jak to ładnie wygląda, no. Fajnie. W ogóle <laughs> ten wywieczniki tutaj, widzicie na środku, pod tą figurką takie wywieczniki. Puste wnętrze i puste wnętrze. Czekaj, karbonowa flokowana i puste wnętrze. Wyścigowa. O, ja dobra, dam sobie tą wyścigową. No to też spoko wygląda. Nie wiem, czym się różni to od tego, ale dobra. Chyba niczym. No tak w zasadzie to niczym. Wskaźniki. O, o. Nitro ten. Na tablicy i desce. Na uchwycie. Na tablicy rozdzielczej. Na uchwycie i schowku. Schowku? Schowku, schowku. Nie mogę tam przesunąć. Halo. Ej, no o co chodzi? Nie mogę tam przesunąć wskaźniki. To czym się różni to od tego, bo ja nie wiem. Chyba niczym, nie? Na uchwycie i desce. No na tablicy i desce dam, o. No dobra, ale to w ogóle nic mi tutaj nie zmienia. Myślałem, że będzie jeszcze gdzieś. No dobra, okej. Drzwi. Widać, coś się chcieli zrobić, ale coś im nie wyszło. No nieważne. Panele kolor podstawowy dam. Fotele. O, fajne takie malowane fotele. O, z pasami, z pasami. Karbonowe. Jednak sobie dam te karbonowe, takie twarde fotele. Kierownice. No, takie jeszcze Karin pisze. No fajna, fajna, fajna naprawdę kierowniczka. Ale chyba według mnie... No ta jest taka jedna, o, a tak do wnętrza damy, to damy taką. Kolory świateł. Damy sobie kolory żółty. Mamy kolor żółty. Oznaczenie. Aha, oznaczenie, dobra. O, ładne, to ładne oznaczenie, dobra. O, Redwood, fajne, fajne. O, roboksiężniczka, dobra. Dobra, to ja sobie dam to różowe takie. Będzie taki różowe. No fajne, fajne wykończenie, prawda? To też były, ten mi się też podobał. Ale dobra, damy sobie ten. Tutaj, o, chlapacze, chlapacze. No masakra, no masakra. Kolor dodatkowy, przedłużenie progów. Nie, ja jednak sobie dam chlapacze, kolor podstawowy. Spoiler. Spoiler ciekawy, jaki możemy tutaj dać. Aerodynamiczny jakiś. O, rajdowe skrzydło.
Nie no, to już bez przesady. <laughs> No, bez przesady już. No, taki damy, o, skrzydło masy, fajnie, fajnie wygląda. Zawieszenie obniżymy na maksa. Skrzynia biegów na maksa. Turbo na maksa. Koła. No i wybrałem koła takie mniej więcej jak są w WRC. Dodamy jeszcze do nich naklejki, kuloodporne i dym spod opon damy żółty. No i wyjedziemy sobie nim teraz. O, nie no, ładniutko wygląda, panie. O, ho, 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 ho. No, full wypas. No ten dźwięk. O nie, no naprawdę, taki samochód WRC, tylko że żółty, z różowym, trochę takie średnie kolory. Nie wiem, czy w ogóle jest taki w realu. No coś jak, ja mniej więcej tam ogarniam WRC, ale wydaje mi się, że żółtego koloru nie ma. Bardziej są zielone, białe, czerwone, ale takiego żółtego nie widziałem. Niebieskie są też Volkswageny, ale nie, no chyba nie. Chyba żółtego nie ma, ale fajnie to wygląda, całkiem, całkiem tak. I teraz wam pokażę środeczek. No nieziemski, no nieziemski. Z tyłu wygląda tak. I teraz podgłośnię dźwięk tego silnika. Uwaga, jedziemy. O ho, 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 no masakryczny dźwięk. No podoba mi się. No i ładnie też driftuje. No chyba sobie będę nim jeździł teraz. Po GTA 5, no. No jak nic. Będę se nim chyba śmigał. Ho, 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 ho. Nie no, ładnie jeździ, naprawdę. Full wypas samochodzik, podoba mi się. Fajnie, że dodali aktualizację taką, nie lowriderów, tylko właśnie takich samochodów do tuningowania sportowych. Tak jak mówię, Szybcy i Wściekli, tam też były lowridery i tak dalej, ale jednak były też samochody sportowe, europejskie tak zwane. <laughs> No i podoba mi się to, naprawdę podoba mi się. Ja podjarałem się tymi samochodami. Dwa samochody, niby niedużo, nie? Ale jednak jest zabawa przednia, no podoba mi się. No patrzcie. No fajowo, fajowo. Pozytywnie, pozytywnie, no naprawdę. Dobra. Pojedziemy sobie tutaj, zaparkujemy gdzieś obok tych samochodów. Ach, że musiał wjechać ten słup. A naprawdę ślisko jest teraz. Jest jeszcze deszcz i tak się kiepsko dość jeździ. O, zaparkujemy tutaj na schodach, będą nam kosiarkę, <laughs> kosiarka. No patrzcie, no. Tutaj mamy rączkę, spoiler i tutaj kosiarka, no, wypycha ten. No, jak nic, no, jak ludzie lubią mieć kosiarki, to spoko, nie?
Dobra. I my teraz sobie zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobał i chcecie więcej review update'ów, to łapkujcie, subskrybujcie kanał, żeby zostać na dłużej i komentujcie, jak oceniacie ten film. I teraz cześć. To znaczy wiesz, bo ja nie zmuszam, nie? Ale sytuacja jest taka, że jakby ci się ten filmik spodobał, to możesz dać łapkę w górę. No bo nawet jeśli by ci się nie spodobał, to też możesz dać łapkę w górę. No ale to wiesz, no to na razie.